Sezon kolarski rozkręcił się na dobre, a to oznacza, że czas na kolejny odcinek serii Kolarskie Espresso, czyli informacje ze świata kolarstwa w pigułce. Zapraszam! Zanim jednak newsy, to ogłoszenie parafialne, ponieważ na początku tego tygodnia na moim kanale pojawił się pierwszy w historii wywiad. Moim gościem był Maciej Bodnar, to ponad godzina rozmowy. No bardzo ciekawa, ponieważ Maciek w kolarstwie widział sporo, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście tego wywiadu, to serdecznie do niego zapraszam. Zaczynamy od informacji dotyczącej naszej Kasi Niewiadomej, która poinformowała, gdzie rozpocznie swój sezon. Będzie to podobnie jak przed rokiem wyścig Setmana Ciclista Volta Femenina de la Comunitat Valenciana, czyli prościej mówiąc wyścig dookoła Walencji. Przed rokiem zajęła drugie miejsce w klasyfikacji generalnej. Zobaczymy, jak będzie w tym roku. Na pewno jest to wyścig taki na wkręcenie się w ten rytm wyścigowy, ale niewykluczone, że będzie to także okazja na odniesienie pierwszego zwycięstwa w tym sezonie, ponieważ lista z tego wyścigu nie jest bardzo mocna. Wiadomo, będzie się z kim ścigać, ale jeżeli któryś z etapów dobrze się ułoży, to Kasia na pewno będzie miała okazję zacząć sezon z wysokiego C. Oprócz Kasi Niewiadomej na trasie Walencjany zobaczymy także Annę van der Breggen, czyli zawodniczkę, która skończyła karierę w roku 2021, później była dyrektorką sportową SD Worx, ale postanowiła wrócić do świata zawodowego kolarstwa. Mówimy tutaj o dwukrotnej mistrzyni świata wyścigu ze startu wspólnego, czy siedmiokrotnej zwyciężczyni walońskiej strzały. Celuje ona w ardeński tryptyk, chce wrócić na zwycięską ścieżkę i ja jestem ciekaw, czy po takiej ponad trzyletniej przerwie będzie w stanie wrócić na najwyższy poziom. Jeżeli tak, no to będzie to naprawdę niesamowita historia. Duże zamieszanie w mediach ostatnio wywołał Tadej Pogacar, ponieważ trafiły do sieci obrazki, na których to Słoweniec trenuje na trasie Paryż-Roubaix, co od razu rzuciło pytanie, czy mistrz świata planuje w tym wyścigu w tym roku wystartować. Jak się jednak okazuje, nic nie wskazuje na to, aby swój harmonogram startów miał zmienić, co oznaczałoby, że w Piekle Północy w tym roku nie wystartuje. Pytanie jednak, po co był ten rekonesans? No należy się domyślać, że pod kątem sezonu 2026 i tutaj jestem ciekaw waszego zdania. Dajcie znać w komentarzu, czy waszym zdaniem Tadej Pogacar ma szansę kiedyś wygrać Piekło Północy. Mathieu van der Poel nie wystartuje w szosowych mistrzostwach świata. Taka informacja przed chwilą pojawiła się w sieci. Holender ma skupić się na kampanii wiosennych klasyków, następnie wystartuje w Tour de France, co ma przygotować go do startu w mistrzostwach świata, ale w kolarstwie górskim. Przypominam, że Holender jest siedmiokrotnym mistrzem świata w kolarstwie przełajowym, ma także tę tęczę z Glasgow zdobytą na szosie. Przed rokiem został także mistrzem świata w kolarstwie gravelowym, więc ten tytuł mistrza świata na rowerze górskim jest tak naprawdę jedynym skalpem, którego brakuje mu w palmares. No i w tym sezonie chce zrobić wszystko, aby właśnie stanąć na najwyższym stopniu podium Mistrzostw Świata w kolarstwie górskim.
Egan Bernal wrócił na zwycięską ścieżkę i to jest informacja, która cieszy chyba wszystkich sympatyków kolarstwa. Ten sympatyczny Kolumbijczyk, pamiętamy, zmagał się z ogromnymi problemami, jeżeli chodzi o powrót do dyspozycji po wypadku odniesionym w styczniu 2022 roku. Teraz jednak wygrał Mistrzostwa Kolumbii zarówno w jeździe indywidualnej na czas, jak i w wyścigu ze startu wspólnego, co może oznaczać, że ten powrót do topowej dyspozycji jest naprawdę realny, a przypomnijmy, że lekarze nawet wróżyli zakończenie kariery z kolarzowi INEOS Grenadiers. Celem na ten sezon jest Giro d'Italia i ja sam jestem ciekaw, w jakiej dyspozycji będzie Eganito. Tragiczne informacje dotarły do nas niestety z Kolumbii, a mianowicie życie stracił 20-letni Juan David Cardenas, czyli młody kolumbijski kolarz, który podczas treningu zderzył się z samochodem, a jest to ostatnio jakaś plaga, ponieważ pod koniec stycznia zginęła także 19-letnia Włoszka Sara Pfeiffer. Był też wypadek na naszym krajowym podwórku zawodnika drużyny LKS POM Strzelce Krajeńskie. On na szczęście nie skończył się tragicznie, ale naprawdę uważajcie na siebie i miejcie szeroko oczy otwarte, zarówno jako rowerzyści czy kolarze, ale także jako kierowcy, szczególnie teraz po zmroku zimą, gdzie ta widoczność jest zdecydowanie gorsza. Ogólnie najbliższe dni w światowym kolarstwie zapowiadają się bardzo ciekawie, ponieważ sezon trwa już prawie miesiąc, ale w ciągu najbliższych dni swoje ściganie rozpoczną największe gwiazdy światowego kolarstwa, czyli m.in. Tadej Pogacar, który rozpoczyna sezon od wyścigu UAE Tour od 17 lutego. Podczas tego wyścigu zobaczymy pierwszy raz w tym sezonie na szosie także m.in. Jaspera Philipsena. 2 dni później, czyli 19 lutego, rozpoczyna się wyścig Volta Algarve. Tam sezon rozpoczyna Jonas Vingegaard, tam sezon rozpoczyna Primož Roglič, tam sezon rozpoczyna Wout van Aert. No także ta końcówka lutego bardzo ciekawa. No i to już są takie wyścigi, które warto włączyć jako przedsmak przed tym, co chyba dla wielu kibiców jest najfajniejsze w kolarstwie, czyli sezonem wiosennych klasyków, które w tym roku rozpoczynają się od 1 marca wyścigiem Omloop Het Nieuwsblad. No i to na tyle, jeżeli chodzi o te najważniejsze informacje ze świata kolarstwa. Pamiętajcie o rozmowie z Maćkiem Bodnarem, która cały czas jest aktualna. Oglądajcie następne materiały na tym kanale. Na ten moment to już wszystko. Do usłyszenia.